Dzień dobry moi drodzy.
Hejka.
Witamy serdecznie ponownie w sklepie Intergołąb. A, moi drodzy, dzisiaj kończymy nasz pierwszy konkurs, a, czyli trzy gołębie młode z naszego gołębnika po gołębiach lotowych naszych. Moi drodzy, gołębie są już na tyle duże, że nie będziemy już czekać dłużej, musimy, musimy je wysyłać. Specjalnie są już odłożone, czekają w wojlerze. Tak więc za chwilę losujemy trzy osoby. Moi drodzy, tak jak widać w naszej kuli losującej, tych losów się troszeczkę zebrało. Także przede wszystkim na początek bardzo Wam dziękujemy za odzew, za to, że naprawdę mnóstwo zakupów robicie u nas. Tak naprawdę chyba nawet się nie spodziewaliśmy, że tak to fajnie będzie wyglądało na początek. Sporo zakupów stacjonarnych, sporo zakupów internetowych, także bardzo, bardzo nas to cieszy. Dużo miłych słów od Was, to też jest bardzo miłe. Tak więc za chwileczkę przejdziemy do losowania, ale a propos zakupów internetowych, to
To jeszcze raz powtórzymy schemat tego, jak, jak się odnaleźć, jak odnaleźć naszą stronę, bo było troszkę zapytań, pomimo tej kwestii wyjaśniającej.
tak, jak, jak robić zakupy, tak i, i odnośnie płatności.
Także ja podejdę sobie z komputerem tym razem. Powtarzam stronę w w w kropka intergolab kropka p l. Wyświetli nam się taka właśnie witryna. I macie od razu tutaj polecane produkty. Możecie też oczywiście po, e, po producencie sobie znaleźć. Załóżmy, że chcemy sól do kąpieli dodać do koszyka. Od razu nas przekierowuje. Macie opcję dostawy kuriera, tak jak mówiłam, dwadzieścia złotych, paczkomat piętnaście złotych. Możecie odebrać za darmo w sklepie.
Tak, zapraszamy, zapraszamy wszystkich.
I trzy formy płatności, w sumie cztery, dodając pobranie. Możecie blikiem, PayU albo po prostu przelew przez bank. Klikacie, piękny różowy napis zamawiam. Od razu przekierowujemy się do wypełnienia danych. Jest to opcja bardzo szybka, zalogowanie się przez Google, przez Facebooka, albo po prostu założenie sobie konta, bądź nie zakładanie jego w ogóle. I to jest tyle, to jest koniec z zrobieniem zamówienia, także sprawa jest naprawdę szybka i prosta. Mam nadzieję, że drugie objaśnienie będzie już bardziej pomocne niż pierwsze i nie będzie problemów, żeby się dostać na stronę.
Tak, poza tym e, chciałam też dodać, że e, wszystkie produkty, które e, znajdziecie tutaj na stronie internetowej, jeśli zamawiacie e, przez internet, one są dostępne e, u nas na miejscu w sklepie, więc jeśli zamawiacie do godziny dwunastej, wysyłka jest jeszcze tego samego dnia e, i przeważnie następnego dnia e, mamy dostawę. E, rzadko kiedy jest to tak, że, że są to dwa dni. No ale to mówię, to, to zależy jak tam e, opcje tej przesyłki, e, jak te losy tej przesyłki e, u kuriera e, się potoczą, ale mówię, z zasady jest to tak, że, e, że następnego dnia przesyłka jest już dostarczona i mówię, wszystkie produkty, które znajdujecie tutaj w sklepie internetowym, one są u nas dostępne, więc nie czekacie Nie czekacie na dostawę nie wiadomo ile, nie ściągamy ich dopiero gdzieś tam od dystrybutorów, producentów, a wszystko jest u nas na miejscu. Także to, co uzupełniamy w sklepie internetowym, to, to, to te produkty, które już u nas fizycznie się pojawiły. No i systematycznie powiększamy też, słuchajcie, gamę produktów. Pojawiają się cały czas nowi producenci i będziemy to systematycznie uzupełniać również na stronie internetowej.
I też ostatnio poruszałyśmy kwestię weekendowej promocji, była to Naturalina i Probak.
A tak.
I tutaj mama mówiła, że był bardzo duży odzew co do Probaku, że dużo osób nie zdążyło w tej promocyjnej stronie, e, cenie, przepraszam, jeszcze go dostać.
Zgadza się, tak. Nie, te, telefony, telefony były w poniedziałek. O, pani Kasiu, nie zdążyłam obejrzeć filmu, nie załapałam się, szkoda. W związku z tym, co, ponawiamy dzisiaj weekendową promocję.
Czyli wracamy z Probakiem tysiąc, czyli tak jak mówiłam, podstawa w każdym gołębniku po prostu, u każdego hodowcy.
Tak, Probak tysiąc musi się znaleźć. Tak więc Probak będzie powtórzony, moi drodzy. I żeby nie było nudno, coś, coś jeszcze dorzucimy. I tak sobie pomyślałam, że mm, fajny produkt z firmy Flyvet. Ta firma bardzo pozytywnie mnie zaskoczyła. My już w zeszłym roku i dwa lata temu jakieś pojedyncze produkty u siebie testowaliśmy. Uważam, że, że bardzo fajne są, bardzo fajne jakościowo i nie odbiegają chyba tym zachodnim producentom, więc warto, warto się pokusić. No i produkt, słuchajcie, na drogi oddechowe, które oczywiście bardzo ważne są w tym okresie lotowym. Respir z firmy Flyvet, jeszcze raz powtarzam, również w promocji u nas. A do tego jeszcze niech będzie, słuchajcie, elektrolit. Elektrolit, również bardzo istotna kwestia w sezonie lotowym, czyli również wrzucamy na promocję elektrolit z Ronfielda, moi drodzy. Te trzy produkty do jutra, do wieczora możecie zakupić w promocyjnej cenie.
Dokładnie.
I co? I to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o sklep.
I teraz przejdziemy do losowania. Może podejdziemy troszkę bliżej, żeby było nas widać.
Dobrze, ale jeszcze moment, to może jeszcze, bo kończymy konkurs e, pierwszy. E, I zastanawiałyśmy się właśnie z Oliwią, e, co tutaj wykombinować dla Was, e, jeśli chodzi o jakiś kolejny e, fajny konkurs. I wpadłyśmy na pomysł, moi drodzy, żeby też troszeczkę tutaj panie uszczęśliwić, bo, bo wiem, że, że te, które nie interesują się gołębiami, mocno ubolewają nad tym, że no, w tym sezonie letnim panowie poświęcają się gołębiom, dużo czasu spędzają w gołębniku, w niedzielę loty, w soboty koszowanie, nigdzie nie można się wybrać, więc wymyśliłyśmy, że kolejny, kolejny konkurs i nagroda.
Słuchajcie, przepraszam Was, ale wyłączył się telefon, w związku z tym przerwało nagrywanie, więc wracam jeszcze raz do, do tego drugiego konkursu i do nagrody. Nagrodą w nim będzie weekend, weekend w hotelu Łeba u nas w Łebie nad morzem, więc myślę, że, że fajna opcja i po zakończonym sezonie będzie można zabrać swoją wybrankę, swoją żonę, swoją partnerkę nad morze na weekend. Weekend w hotelu Łeba, bardzo fajny obiekt, sto metrów od morza, niedaleko też od nas, trzydzieści kilometrów, więc mam nadzieję, że będzie okazja, żeby się zobaczyć, odwiedzić może nasz sklep, może spotkamy się na jakiejś kolacji w Łebie, ale tak, wszystko, wszystko, wszystko będzie do, do ustalenia.
Na rybkę.
Także co, startujemy dzisiaj z konkursem. Losowanie robimy, moi drodzy, ostatni, ostatni lot konkursowy gołębi, gołębi młodych, tak więc na zakończenie sezonu, a wtedy omówimy sobie jakieś szczegóły. Ale ogólnie też o tym konkursie jeszcze i, i o tym mówię, o tym fajnym miejscu, to Oliwia, Oliwia na pewno opowie o tym
Będzie osobny filmik na przestrzeni tam tygodnia, dwóch.
dokładnie. A teraz co? Robimy losowanie. Moi drodzy, może podejdziemy troszeczkę bliżej, Oliwia, co? Żeby było widać dokładnie. Czyli trzy osoby w dniu dzisiejszym wygrywają gołębi, po gołębiu młodym z naszej hodowli.
Słowomir Sołyk. Jeżeli przekręciłam, to przepraszam.
Okay. Pierwsza osoba. Dobra, może teraz jedną osobę ja wylosuję. Przeczytasz?
Przeczytam, no. Mamy Kruk Robert.
Ok, druga osoba. No i losuj.
Okej, i ostatnim szczęśliwcem będzie Grabowski Antoni. Gratulujemy.
Bardzo fajnie. Ok, czyli trzy, trzy pierwsze osoby, słuchajcie, wylosowane. I cóż, kończymy, kończymy dzisiejszy film. Jutro na pewno relacja z lotu, z czwartego lotu konkursowego, trzysetka, moi drodzy. Niestety pogoda, powiem Wam, tragiczna, wieje, pada. Teraz na chwileczkę akurat się uspokoiło, ale ogólnie cały, cały taki dzień już w nocy padało, jutro też ma być nieciekawie, więc no mam nadzieję, że, że jakieś tam okienko pogodowe mm, pojawi się, tak żeby można było te gołębie wypuścić i żeby fajnie tutaj a, powróciły do domu. A, no i co? Miłego wieczoru Wam życzymy, miłego weekendu oczywiście.
Dobrego lotu.
A, jutro wszystkiego dobrego, moi drodzy, jak na najmniej strat. Mm, I do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym filmie. Dobry lot, cześć.
Cześć.